Państwo, czternaste Gdańskie Targi Turystyczne uważam za otwarte.
I proszę Państwa, pierwsze miejsce w kategorii gadżet promocyjny otrzymuje Malbork Welcome Center. Wielkie brawa! Nagrodzono maskotkę, maskotkę Malborka Marianka. Nagrodę odbiera pani Magdalena Marszałkowska, dyrektor Malbork Welcome Center. Pierwsze miejsce gadżet promocyjny, maskotka Marianka. Proszę Państwa, drugie miejsce otrzymuje miasto Malbork oraz Malbork Welcome Center za imprezę Magic Malbork. O odebranie nagrody bardzo proszę pana Andrzeja Rychłowskiego, burmistrza miasta Malborka oraz panią Magdalenę Marszałkowską, dyrektora Malbork Welcome Center. Dodam, że imprezę Magic Malbork współorganizowali Muzeum Zamkowe w Malborku oraz Miejski Dom Kultury w Malborku. Impreza Magic Malbork. Wielkie brawa. Drugie miejsce wydarzenie roku. Przyznano je miastu Malbork za widowisko Banderia tysiąc czterysta dziesięć w Malborku w ramach państwowych obchodów sześćsetlecia Bitwy pod Grunwaldem. Nagrodę odbiera pan Andrzej Rychłowski, burmistrz miasta Malborka. Serdecznie zapraszamy. Widowisko Banderia tysiąc czterysta dziesięć współorganizowali Kancelaria Prezydenta R P, Malbork Welcome Center oraz Muzeum.
Witamy Państwa, znajdujemy się na Międzynarodowych Targach Gdańskich, podczas których Malbork otrzymał trzy nagrody. O wypowiedź poprosimy pana burmistrza miasta Malborka Andrzeja Rychłowskiego i panią Magdalenę Marszałkowską, dyrektor Malbork Welcome Center.
No, w slangu młodzieżowym można powiedzieć, że udało nam się rozbić bank. Trzy nagrody. Pierwsza nagroda za gadżet promocyjny, e, Marianka, który tutaj za mną w tle prezentuje się. Za organizację e, imprezy plenerowej związanej z obchodami sześćsetlecia Bitwy Grunwaldzkiej, czyli Banderii tysiąc czterysta dziesięć, oraz drugą nagrodę za organizację nowej malborskiej imprezy, która już wpisuje się w kalen- do kalendarza wielkich imprez e, plenerowych województwa pomorskiego, Magic Malbork, którą organizuje miasto e, we współpracy z Malbork Welcome Center.
Jeśli chodzi o Magic Malbork, to cieszymy się bardzo, że impreza otrzymuje różnego rodzaju nagrody, że się przyjęła w województwie i nie tylko, i w Polsce. Także mam nadzieję, że ten trzeci rok imprezy Magic Malbork będzie na pewno wyjątkowy, inny. Postaramy się przygotować imprezę tak, żeby i Malborczycy, i miasto Malbork było dumne, tak samo jak z oblężenia Malborka.